Witamy na drugiej części konferencji prasowej po meczu Raków Częstochowa Piast Gliwice. Z nami jest trener drużyny gości Aleksandar Vuković. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz, a później przejdziemy do pytań z sali.
Dobry wieczór. Na pewno bolesna porażka dla nas, tym bardziej, że mecz się dobrze układał i mieliśmy, można powiedzieć, w wyrównanym spotkaniu mecz pod kontrolą, niewiele sytuacji pod naszą bramką. To my pierwsi zdobywamy gola, mamy też szansę na podwyższenie wyniku. Raków z kolei strzela na jeden jeden po dobrej akcji, też mają jakość i tutaj to wykorzystali. Potem końcówka meczu to już jest kwestia po prostu do, do takiej głębszej analizy, co tam się tam wszystko wydarzyło i tak dalej. Dużo takiego zamieszania, chaosu, przypadkowości. Efektem tego jest bramka na dwa jeden i, i praktycznie tutaj przegrywamy spotkanie, które nie zanosiło się na to.
Dziękuję trenerze. Proszę o zadawanie pytań.
Dobry wieczór, panie trenerze, Przemysław Gazeta Częstochowska. Ja chciałem się pana zapytać o takiego zawodnika jak Krzysztof Mucha. Jak wygląda teraz jego rekonwalescencja po tym zerwaniu więzadeł w kolanie i jak to tam z jego zdrowiem? Dziękuję.
No, rehabilitacja trwa u niego, on teraz trenuje indywidualnie i liczymy na powrót wraz gdzieś tam z końcem sezonu.
Mariusz?
Panie trenerze, w piłce często jest tak, że wynik rozjeżdża się z tym, co było na boisku, te odczucia pomeczowe no gdzieś tam się nie zgadzają. Czy dzisiaj to jest wybitnie takie spotkanie, kiedy ten wynik nie oddaje wydarzeń boiskowych? Tak po ludzku, czy czuje się pan bardzo smutny po tym spotkaniu?
No z pewnością tak, to tak trzeba to ująć, także dziewięćdziesiąta druga minuta jest jeden jeden, tak, i ten, ten czas doliczony już tam został pokazany. Też przebieg tego meczu to nie było tak, że Raków nas jakoś dominował, ostrzeliwał naszą bramkę, a my się kurczowo broniliśmy, tylko po prostu myślę, że graliśmy równorzędny pojedynek, też zagrażaliśmy, mieliśmy słupek, praktycznie wybija, wybijano z linii, strzeliliśmy, mieliśmy też sytuację na, tak jak mówię, na podwyższeniu. No to ciężko na pewno to, to jest tak e, e, przyjąć, wynik jest trzy jeden, praktycznie końcowy wynik to już w ogóle nie, nie oddaje absolutnie e, nic, co tak naprawdę się działo na boisku, ale koniec końców to, to ten wynik się liczy i taka jest prawda. W tej chwili musimy to przyjąć i patrzeć przed siebie.
Jeszcze jedno pytanie, dość szybko dostanie Pan okazję do rewanżu z Rakowem Częstochowa w spotkaniu być może jeszcze o większą stawkę. Czy z tego dzisiejszego spotkania ma Pan tyle materiału do wyciągnięcia, na tyle dużo, aby w pucharze to Pana drużyna mogła triumfować?
No myślę, że mam. Myślę, że mam bardzo dużo. Tak samo jak myślę, że to wszystko, co miało miejsce w końcówce meczu, to, to jest też świetnym przygotowaniem do, do, do następnego meczu i będziemy przygotowani na ten mecz pucharowy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie dziękujemy bardzo za tę drugą część konferencji. Dobry wieczór. Witamy na pierwszej części konferencji po meczu Raków Częstochowa Piast Gliwice. Emocje do samego końca. Ostatecznie trzy punkty zostają w Częstochowie. Z nami jest trener Dawid Szwarga. Panie trenerze, proszę o pomeczowy komentarz, a później przejdziemy do pytań z sali.
Skupię się na pozytywach. Pierwszym pozytywem na pewno jest odwrócenie losów meczu, bo z taką drużyną jak Piast Gliwice, która jeżeli chodzi o skuteczność, jest najlepsza w Ekstraklasie pod kątem pojedynków, jest zespołem, który w ostatnich dziewięciu meczach przegrał tylko raz. Jest zespołem, który generalnie jest skuteczny w działaniach defensywnych. No to bardzo trudno te losy meczu odwrócić, natomiast my to zrobiliśmy. Drugim pozytywem jest, są zmiany i, i zawodnicy, którzy weszli na boisko. Często rozmawiając z zawodnikami, którzy zaczynają mecz obok mnie, mówię im, że najważniejsi są zawodnicy, którzy kończą mecz. Dzisiaj tak było. Ci zawodnicy, którzy kończyli mecz, czyli, czyli Ante, Marcin, Plawi, Bogdan czy Peter, mieli bardzo duży wpływ na to, że, że te losy meczu odwróciliśmy i finalnie strzeliliśmy trzy bramki. Gratulacje dla całej drużyny za, za taki charakter piłkarski, bo oczywistym jest to, że ten mecz nie układał się po naszej myśli, że, że nie mieliśmy nad tym, mecze, nad, ty, nad tym meczem takiej kontroli, jakiej byśmy chcieli. Natomiast tak jak powiedziałem, chcę się skupić na pozytywach i, i uważam, że te, te kilka elementów były na duży plus. Dziękuję.
Dziękuję trenerze. Proszę o zadawanie pytań. Mariusz Rejek.
Panie trenerze, zwycięstwo oczywiście gratuluję, zwycięzców się nie sądzi. Może takie pytanie po wygranym trzy meczu, trzy jeden spotkaniu jest trochę dziwne, ale zadajmy najprościej, co się dzieje z Rakowem w kontekście gry, bo zarówno to spotkanie z Wartą, jak i dzisiaj pierwsza połowa i te ostatnie spotkania jeszcze w tamtym roku, tak jak mówię, pod kątem gry, no nie napawają, nie napawały optymizmem.
Ja uważam, że akurat właśnie z Wartą Poznań stworzyliśmy bardzo dużo sytuacji. Warta oddała dwa strzały, strzeliła dwie bramki. Dzisiaj na pewno byliśmy gorszym zespołem niż w meczu z Wartą, ale wygraliśmy mecz. Więc patrząc przez pryzmat wyniku, mecz z Wartą ok, przegrany, ale patrząc przez pryzmat mm, głębszy, uważam, że to spotkanie było na, na co najmniej poprawnym poziomie albo, albo nawet dobrym z minusem, jeżeli oceniamy tylko i wyłącznie samą grę. Dzisiaj oczywiście e, zgadzam się w stu procentach, że, że nie byliśmy mm, dzisiaj powtarzalni w każdej fazie gry na takim poziomie, jakim byśmy chcieli. Mm, natomiast e, no, w tym meczu e, zawodnicy, zmiennicy dali, dali dużo jakości e, i wierzę, że w trakcie sezonu również tak, również tak będzie.
Jeszcze dwa krótkie pytania chciałem zadać. Jedno od Dawida Drachala. Mało bardzo występów tego zawodnika. Czy trener ma jakiś pomysł do niego? Bo wydaje się, że to jest duży talent w polskiej piłce. No a trochę tych minut chyba nie dostaje i też zaczyna gdzieś być tym rozczarowany.
A skąd pan wie, że jest rozczarowany?
No, posiadał takie informacje. Oczywiście z, z minut, których, których nie ma.
To ciekawe, no skąd pan ma takie informacje, bo, bo wydaje mi się, że z Dawidem dość dużo rozmawiamy. Dawid jest zawodnikiem utalentowanym, to jest oczywiste, natomiast przypominam, że Dawid Drachal przyszedł z Miedzi Legnica, która spadła z ligi i była najsłabszym zespołem Ekstraklasy, do mistrza Polski. Um, więc wydaje mi się, że oczekiwania, iż zawodnik, który zagrał kilkanaście meczów w Ekstraklasie, z zespołu, który spadał z Ekstraklasy, który grał w innej strukturze, z zupełnie innymi zadaniami, wejdzie do zespołu mistrza Polski i nagle będzie podstawowym graczem, gdzie na dziesiątce dzisiaj grał Crnac, Yeboah, Cebula i Nowak, wydaje mi się, że całkiem niezła konkurencja, no to jest to troszkę pobożne życzenie. Dawid generalnie uważam, że zrobił duży progres, jest cały czas objęty opieką zarówno indywidualną, jeżeli chodzi o, o pracę na treningach, jak i o mm, odprawę. Natomiast musi ciężko pracować i walczyć o swoje miejsce w składzie, tak jak każdy inny gracz. Obojętnie, czy jesteś z rocznika dwa pięć, dwa trzy czy dziewięć trzy, żeby grać, musisz być lepszy od zawodników, którzy występują.
Ale też miał bardzo dobre to wejście, mówię o hat-tricku z Ruchem Chorzów, to już tak na marginesie. I ostatnią rzecz, którą chciałem zapytać, to odnośnie tych doniesień medialnych, które się pojawiły. Nie wiem, czy trener to zechce jakoś skomentować na temat rzekomego konfliktu, bo mówię, to jest informacja medialna pomiędzy pionem szkoleniowym, pomiędzy sztabem a dyrektorem sportowym.
Ja nie będę tego komentował.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Proszę, Jacek.
Panie trenerze, dwa pytania. Gratuluję zwycięstwa przede wszystkim. E, na pewno się przyda. Natomiast e, no niestety gra Rakowa Częstochowa w niektórych fazach gry była, e, powiedziałbym, statyczna dosyć. Pierwszy celny strzał to jest siedemdziesiąta trzecia minuta. I w tym, w tym kontekście chciałem zapytać, czego tam z przodu nam jeszcze brakuje? Czy na przykład pan trener rozważa e, przesunięcie Frana Tudora w najbliższym czasie na e, wahadło, bo on jest przesuwany tak z obrony do defensywnego pomocnika, tak jak było w Grodzisku czy dzisiaj, natomiast czy wróci kiedyś, czy pan rozważa w ogóle takie podejście?
No, w następnym meczu Fran nie zagra, więc na pewno w tym następnym meczu tego już nie zrobimy, bo pauzuje za żółte kartki. Dzisiaj zyskał czwartą żółtą kartkę. No myślę, że to jest akurat w tym meczu z, z Piastem faktycznie tak to wyglądało, że nie kreowaliśmy tych sytuacji dużo, natomiast tak jak mówię, wrócę do poprzedniego spotkania. Każde spotkanie ocenia przez pryzmat tylko i wyłącznie wyniku, ale w meczu z Wartą Poznań, która gra głęboką defensywą, dużą ilością ludzi, stworzyliśmy dużo sytuacji, naprawdę dużo sytuacji, wystarczająco na pewno, żeby strzelić drugą bramkę. W tym dzisiejszym spotkaniu zdecydowanie tak, no, co nie funkcjonowało? Dużo rzeczy, dużo działań indywidualnych, timing zrywania krycia w przestrzeń, moment rotacji, robiliśmy to zbyt często, nie w tych momentach co trzeba, moment obniżenia, moment wejścia między linie, zachowania między liniami, dużo małych rzeczy do poprawy. Nie chciałbym zwalać oczywiście tylko i wyłącznie na boisko, ale naprawdę w ataku pozycyjnym jak się gra, kiedy ma się dłużej piłkę przy nodze, jak w meczu z Piastem dzisiaj, bardzo trudno się gra, kiedy boisko jest słabe, a kiedy Piast jest drużyną dobrze zorganizowaną, no to w tych sytuacjach takich pięćdziesiąt na pięćdziesiąt boisko po prostu nie, nie pomaga. Natomiast to nie była jedyna przyczyna tego, że, że dzisiaj nie kreowaliśmy sytuacji tyle, ile byśmy chcieli.
Ale pan nie odpowiedział na pytanie, czy pan rozważa Frana Tudora na skrzydle?
Prosimy o następne pytania.
Rozważam Frana Tudora, Tudora na skrzydle, rozważam Frana Tudora na stoperze i na ósemce. To są trzy pozycje, na których on funkcjonuje. Uważam, że zarówno z Wartą, jak i dzisiaj jego wejście na ósemkę dało impuls zespołowi i, i pozwoliło nam kreować, może nie tyle kreować, co przedostawać się pod bramkę rywala częściej.
Prosimy kolejne pytania. Jeśli nie ma, to dziękujemy za pierwszą część konferencji. Krótka przerwa i wkrótce pojawi się tutaj trener Piasta.